Siemanko moje ziomeczki, z tej strony Maxium. Ja się troszeczkę zaciąłem. <clears throat> W dzisiejszym odcinku pogramy sobie w TeamFortressa dwójeczkę. No tak już pod koniec dołączyłem niestety, ale okej. <clears throat> Ja gram szpiegiem, dostałem tutaj bardzo fajny pistolet. Była troszeczkę mi coś laguje strasznie. Okej. <clears throat> Okay. Ktoś medika była. Spadaj, spadaj. No kurde, muszę się uniewidzialnić. Mieć pistolet w rękę, bo ja jednak się przestraszyłem tego zioma. Okej. Okej, szybko niech będzie jedynka. Scout niech będzie. Jestem scoutem. Patrz, jestem scout, nasz czerwony. O shit, mogli mnie zobaczyć. Tak troszeczkę się boję tych. Jest, zginął. Jak się przeładowywało pistolet? R. Ja sobie zmienię postać, bo jednak ja jestem bardziej stworzony do medyka. A tutaj już biegnę za resztą. Sobie snajpera wybiorę za cel. O, skaucik jest. Scout tutaj. Jak sobie to nie szarżuję, go będę leczył. Jej, wygraliśmy, zginąłem na koniec. Fajnie, fajnie. To jest pierwszy odcinek na moim kanale. Tak troszeczkę się tak stresuję. Ten odcinek staram się nagrać, kurde, miliardowy raz. A nie, teraz jestem w czerwonych. Ja sobie może wezmę ziomka od tego. A do niego akurat dostanę siekierę. No. To machałek. Okej, gdzie to jest jakieś zamknięcia? Tutaj mamy ograniczenia? Mhm. No nie, my ograniczenia raczej nie mamy. Czy to przeciwna drużyna ma ograniczenia? Chyba tak. Kurde. <clears throat> Zostawiam tutaj. Kurde, szybko rozstawiaj, rozstawiaj, stawiaj, stawiaj, stawiaj to. Szybko, szybko, strzelaj, strzelaj. Muszę z tego zaraz postrzelać im tam. Bech, bech.
Wow, zginąłem. Okej, teraz ja może sobie wezmę Spy, może nie będzie ten jest ten. Boba sobie wezmę budowniczego. O kurde, to się już ostra jadka zaczęła. Ale okej, okej. A, to jest też jakiś Bob coś buduje. Aj, skocik. Okej. No, rozpełnię się, super. Okej, teraz... Ja bym chciał jedyneczkę gdzieś rozstawić. Co ty tam gadasz, panienko? Nie, to nie w tą stronę. Okej. Maszynę stawiam. Okej, gdzie? Gdzie to mogę się rozstawić? Nie mam za bardzo gdzie się rozstawić. To jest chyba strefa niebieskich już. Okej. Jaj, zniszczyli mi to. Kurde, kurde, kurde. Broń, broń w domu, strzelaj, strzelaj. Nie mam czym się bronić, Jany. Zabiłem mnie. Nie mam w ogóle praktycznie tutaj z czego strzelać, a. O, jest medyk, medyk. Ten. Dwójeczkę mogę postawić, to jest najwięcej, co mogę dla mojego teamu zrobić. Stawiaj szybko, nie, buduj, buduj, buduj. Ajajaj. Kurde, kurde, kurde. A, strzela tam faja do nas. Aha. I zginąłem, ja jeszcze jak podskoczyłem na koniec. A, szkoda, szkoda. O, jaką to mam broń fajną. Może sobie zmienię postać na tego, na Soldiera. To jest Soldier? Chyba tak. Okej, no szybko, szybko. 3 minuty znowu. Taką sobie jedną dłuższą arenkę zagramy. Okej. Teraz, to znaczy ja zagram, to będziecie oglądać. Okej. Mikrofon mam Samson Go, mic nagrywam programem Action, a głos nagrywam Audacity, jak większość pewnie youtuberów znając życie. Okej. Ktoś tam wszedł w ogóle? Gin, gin, gin! Jest, rozwaliłem go. Kurde. Cholera, medyk. Aj, zabił mnie. Dobra, dobra. Kogo tutaj mogę wziąć? Spyro jest dobry. Nie, on pąka dostał. Ogłuszyli go. Róg, róg.
No ryłk, dawaj, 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 to, dawaj, to. I już powinien się zrespić. Gdzie jestem zrespiony? Mogę sobie podpalić. Nie. Mogę w ogóle swojego podpalić? Hej, ziomek, daj się podpalić. Okej, nie będę już ammo marnował. O shit, to nie dla mnie. Ajajaj. Kurde, nie mam za bardzo tutaj czym strzelać w nich. Tego się już jest na wykończeniu. Nie ma już czym strzelać, mogłem zostawić sobie tą postać. Aj, zginąłem. Dobra, teraz tego biorę. O, jany, jany. Ryba. Okej, szybciutko tutaj. Muszę to zaliczyć tą misję i to już... Tą misję, tą rundkę. Taki 15-minutowy odcinek, tam 16 plus intro plus outro. No tak, 16-17 minut to będzie miał ten odcinek. Tak nie więcej niż 20. O, mam pięści, bach. Bach, bach, bach. Wow, łupie dziury w ścianach. Ktoś ma takie silne pięści jak ja? O shit, zaraz mnie zabiją medyk. Kurde. Mincie jest mrowieczka, stary, nie pytajcie, dlaczego jest apteczka. Wszędzie jest. I zginąłem, kurde. Tak chwilę była milczenia. Dobra, może medyka wezmę, no, medyk byłby dobry. Akurat snajperem to ja kompletnie grać nie umiem. Dlatego nim w ogóle jeszcze nie grałem. To jest scout, tej klasy za bardzo nie lubię, ale tam. W ogóle najgorsze w medyku jest to, że on nie ma się czym bronić za bardzo. Ma tylko tą słabą broń. Jak ja tam wpadł? No, ja mogę tutaj strzelać tym. Kurde, no nie mogę iść. I zabędzie... A! Przepraszam państwa, przepraszam was. Chłopcy! Kurde, no zawieszenie broni miało być. Dobra, zobaczymy jak snajp... Nie, szpieg teraz. Teraz szpiegiem, tak chcę każdą klasą sobie pograć. A to mam pana lekarza.
Szybciej. Nienawidzę tego respienia się. To jest mega długo trwa w ogóle. Okej, ja sobie będę może niech będzie, będę siódemką. Medyka nikt nie powinien bić. Bitch. Wiesz, by trochę dziwnie wyglądało, jakbym był medykiem. Okej. Mogę być niewidzialnym medykiem? A mogę być, ale fajne. Taki tips and tricks. Mediek. Kurde, życie mi się marnuje. Kurde, życie mi się marnuje. Aha, to jest chyba ograniczony czas, ile jestem medykiem. Aj, zabił mnie, nie no. Nie ma takiej klasy w tej grze dla mnie. O, chcę iść do red. Ha, byłem w red, jestem w red. Okej. Nie, bo budowniczego biorę. Bo budowniczy zawsze da radę. A, kiedyś to się baba oglądało, teraz to już nie. Okej, jakie ja tutaj mam broń jako ten? Aha. Destroyer. Nie, to jest Demolish. No, idę za tym, za Spirem. O, jest teleporter. Gdzie on mi tepa? Środek bitwy. Okej, tutaj. Szybko, szybko. Okej. O, tutaj. Ziomek mi pomaga. O, jest, mam. Mogę to jeszcze bardziej ulepszyć. Jest, jest. I to jest teraz propsowa broń. Med. No nic mi nie stać. Ja chciałbym tutaj tak coś wyczaić. No to nie ma co wyczaić w ogóle. Okej, chciałem sobie jeszcze to postawić chyba. Może takiego zioma wypatrzę, przepraszam za szum mojego komputera. Nie wiem, dlaczego szumi. Nie powinien tego robić. Jony! Jony! Aj, zabiło mnie to. Kurde. Dobra, teraz niech będę jakimś innym. Kurde, kim ja tutaj mogę być? Tym.
Co on ma za broń? Co to w ogóle za postać? Snajper? Nie wiem. Nie, to jest ten, no, robotnik. Robol. Szpadł w rękę i jedziemy. Szpadl w rękę i jedziemy, jedziemy z koksem. Okej. Tutaj nikogo nie ma, nie? Sam się szybciej biega, z łopatą się biega szybciej? Kurde. Dzień dobry. <laughs> Ja już tak myślałem, że to jest sam jest jakiś. A ja, tutaj też przejścia nie ma. Kiszkaj, kiszkaj. Jest ktoś zginął? Chyba nie. Medyk! No leczkaj mnie, leczkaj. Leczmy, leczmy, leczmy. Super, super, super. Ja, nice, nice, nice. Medyk to jest super. Ja nawet dostał. Idź mnie stąd, szatanie! Okej. Medyka się mi zatłuc. Ten medyk ma krew na twarzy i... Kurde. Ile minutka jeszcze? Kurde, krótko. Co szybko ta gra w ogóle leci. Ciekawe, kto wygra. Pewnie my. Nie no, żartuję, dobry żart. No, no, szybko, szybko, odradzaj mnie, odradzaj mnie, bo chcę się jeszcze podrać. Idę za tym ziomem, on powinien mnie dobrze poprowadzić. Aha, to jest ten teleporter. Teleporter? Tak. Teleportery. Kurde! Really? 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 No. A, to mi fajną czapeczkę. Może kupię sobie na następny odcinek, jak mnie będzie stać. Ja, 3 minuty jeszcze. Naprawdę tak trudno jest rozegrać. Dobra, taki odcinek będzie miał z 20 minut. Gdzie jeszcze doliczyli, bo się nie spodziewałem, że jeszcze będą doliczać. Okej, na którą rundę? A, ja, Counter Strike. Kurde, skoczę! No kto mnie zabił? Kto? Jakiś snajperzyna. Aż screeny mu zrobię. I kurde, na odcinku powieszę. <laughs> O, czekajcie, czekajcie, to jest taki fajny obrazek jeden. O, ten go screena walą. Przepraszam, cięcie zrobiłem przypadkowo. Ale okej, okej, okej. Sądzę, że to nie jest tak strasznie widać, nie takie przesunięcie głosu. Czy jakby nie przesunięcie głosu, to was bardzo przepraszam, bo zamiast o jak obraz, z którym robię screeny, to dałem 0 do rozpoczęcia albo do skończenia filmu. I ten gość strzela. Medyk, medyk. Medyk! Lecz mnie. Bądź lekarzem. O kurde, przegraliśmy. O nie, nie. Okej, widzowie, ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć.